Słuchajcie, to co teraz się dzieje jakby na scenie księżowskiej, <laughs> czy, czy jakkolwiek, to co robi papież, to pokazuje tylko, że facet, facet jest zwykłym facetem, tak? Że papież to jest zwykły facet. Jakby, że ma, nie wiem, swoje wady, zalety, że ma fajną funkcję, spoko, ale to jest zwykły człowiek. On, nie wiem, puści bąka. Nie! Papież! No tak, normalnie zjada, przełyka, trawi. To nie zabierają tego anioły? Nie, to jest zwykły facet, wiecie. On kurczę, ma czasami, nie wiem, gorszy dzień. Wiecie, zresztą z drugiej strony sobie zawsze otworzy okno, tak, cyk, stanie. Normalny człowiek jak sobie stanie przy oknie, to się robi... <gasps> A on zawsze ma sto tysięcy ludzi. No, dawaj, śpiewaj z nami, dawaj, w stu językach! Woohoo, woohoo. Jemu się czasami nie chce, słuchajcie, czasami, czasami tylko wyjdzie, stanie, pomacha, prawda? Ale tak mu się nie chce, że ma tylko górę założoną. Na dole, nie wiem, jakieś slipy w grochy albo jakieś święte, nie wiem, Jezusy na przykład. Tam. Może mają jakąś taką całą bieliznę, na przykład, nie wiem, kalesony w dwunastu apostołów. Na środku Judasz. Pff. To jest nielubiane, więc nie wiadomo, no nie? Kurczę. Zamknie okno, wraca do PlayStation. Fajnie, jakby papież y, lubił grać w PlayStation, na przykład w FIFA. Zawsze by się wkurzał, że nie ma Watykanu. A, szajse, a, szajse, szajse. Wiecie, to jest... Można sobie trochę pogadać, no nie? Ja na przykład, jakbym był papieżem, to bym próbował tak wyjść troszeczkę do ludzi, do młodych, nie? Tak się troszeczkę otworzyć, nie wiem. Ten tweetował, w porządku. Ja na przykład miałbym konto na fejsie. Na przykład każdy mój post to byłby wielki post. Mogłoby być trochę kontrowersyjnie, bo jakbym na przykład napisał w Wielki Piątek, o dzisiaj Wielki Piątek, Jezus umarł na krzyżu, to tam dwa, dwa miliony ludzi, pff, lubię to. Trochę hardkorowo, no nie? Albo na przykład stanąłbym w tym oknie, otworzył, tak wiecie. Heo, heo, o bum bum, o bum bum, u, u. <laughs> Jesteście zajebiści. Dobra, łapcie mnie! Kumacie, co mi się działo, kurda, idzie sobie jakiś, nie wiem, turysta przez Watykan, patrzy, a tam niosą papieża, na rękach papież. Uhuhu! <laughs> Ej, nie zadzieraj kiecy! Uhuhu! Oczywiście to jest niemożliwe, wiadomo, przecież papież to jest starsza osoba, co on maksymalnie może zrobić? Otworzyć okno, wziąć poduszkę. Przeszkadza ten śmietnik, gówniarzu? Mam zejść do ciebie? Mam laczki włożyć, zejść do ciebie? Tylko oczywiście po niemiecku, no nie, wiadomo. To jest coś takiego, że w dawnych czasach, jak ktoś coś złego powiedział o kościele, to zaraz była krótka piłka. Pff, jeb na stos. Tam nie było dyskusji, no nie? Tam w ogóle ciężko było kiedyś gadać. A wiesz, że ziemia jest podobno okrągła? Pff, jeb na stos. Ej, spokojnie, biskupie, pff, jeb na stos. No, pff, jeb na stos. Ludzie się stresowali, przestali gadać, było cześć, cześć, pff, jeb na stos.
Chodzili tylko po ulicach, czasem wysłali sobie es em es, a wszystko, no nie? Teraz, teraz nie jest lepiej, tak? Teraz, nie wiem, potrzesz Biblię, to zrobią z ciebie, kurna, celebrytę. W islamie tak nie jest. Wiem, co mówię. W islamie jest, jest ostro, nie? Tam powiesz coś złego, na przykład, nie wiem, że stara Mahometa pierze w rzece, zaraz jest, co kurwa? Podbiega do ciebie mały koleś z plecakiem i Allah Akbar! I cię nie ma. I zawsze przy tym musi zginąć jakiś Amerykanin. To jest taka reguła, no nie? Oj, to mają gdzieś zapisane. Zawsze musi dostać. Co by było, gdyby nasi fanatycy religijni byli tacy hardkorowi? Zobaczcie, średnia wieku polskiego fanatyka to jest, ja wiem, dziewięćdziesiąt. Im już tak dużo nie, nie zostało do końca, więc nie mają dużo do stracenia. Oni są nawet już gotowi, wiecie, oni mają tak zawsze beret, płaszcz. Nie wiem, czy zauważyliście, im starsza kobieta, tym dłuższy płaszcz. To ma chyba coś wspólnego z długością piersi. Więc jest tak, beret, płaszcz i taki wózek bojowy na warzywa, no nie? Co by było, gdyby tam zamiast warzyw naładować trotylu? Zresztą skąd trotyl? Oczywiście z Rzeczpospolitej, no nie? Więc załadować tam trotylu i taką babcię wpuścić w jakieś takie miejsce, na przykład, nie wiem, gdzieś w niedzielę do otwartej galerii handlowej, nie? Ona se z tym wózkiem by szła. <laughs> Coś by musiała krzyknąć, na przykład, nie wiem, swoją barkę pozostaw... Albo na przykład ostrzej. Jebać Tuska! Pff. I teraz weź sobie wyobraź, że jesteś w głupim warzywniaku na osiedlu i nagle słyszysz i nie wiesz, czy przyszło po pomidory, czy cię zajebać.
E, poproszę tak, kalafiorek, ziemniaczki i wasze pogańskie dusze, wy skurwysyny!
I myślę sobie tak, że jeżeli fanatycy chcą się rozwalać, jeżeli fanatycy chcą się rozwalać, to ja mam luz. Byle się topili. Dzięki wielkie.